<clears throat> Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Red Alert. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem.
Construction complete. Repairing.
Zbudujmy sobie stocznię.
New construction options.
Stocznia się nam bardzo przyda.
Our base is under attack. Building. On hold. Cancel.
Jezus, Jezus. Okręty podwodne, okręty podwodne mnie atakują. Okej, ale nie ma co się
Unit ready.
Awaiting order.
Building.
Affirmative.
spinać.
Yes, sir. Affirmative.
Unit ready.
Nie ma co się spinać, jest dobrze, jest dobrze, dobra, jest okej.
Yes, sir. Affirmative. Awaiting orders. Vehicle reporting.
Affirmative.
Dobra.
Acknowledged.
Our base is under attack.
Naprawmy się tutaj w stoczni. Mhm.
Repairing.
I teraz tak, ponieważ mamy tutaj e, do
Yes, sir.
Unit repaired.
zniszczenia tą resztkę bazy, ja proponuję <clears throat> pozbyć się jej rezydentów.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Pozbyć się jej rezydentów i...
Our base is under attack.
<clears throat> No tak. On się będzie naprawiał. Serio, kolego? Chcesz za mną podążać? A, jednak nie, dobra.
Affirmative.
Naładowani jesteście? Dobra, jesteście naładowani. Okej. Um, zbudujmy może te dział przeciwlotnicze, bo te, bo te ataki e, jednostek...
Building. Construction complete.
Serio?
Yes, sir. Acknowledged.
Our base is under attack.
Awaiting orders. Acknowledged.
Dobra, moment, moment, bo tu się dużo dzieje. Zniszczyliśmy jednego mamuta, to zniszczymy ostatniego mamuta, który mają pod orędziu Sowieci w tej bazie.
Vehicle reporting. Affirmative.
Tak, i wtedy to M C V wyślemy w to miejsce, żeby zbudowało bazę wydobywczą, rafinacyjną w sensie. Tak, brzmi jak dobry plan, bo tu jest dużo surowca. A nam się za chwilę tutaj surowiec skończy. Więc ja proponuję odbić e, część wybrzeża, przynajmniej tą część e, odpowiedzialną za...
Building. Repairing.
E, za...
Building.
tą część odpowiedzialną za, e,
Unit ready. Building.
za desant.
Construction complete.
Czyli trzeba się pozbyć tych dwóch rakiet V dwa i tego mamuta. Da się zrobić.
Unit ready.
Vehicle reporting.
Building.
Tymczasem yy, zabawmy się w niszczenie piechoty może, co?
Acknowledged.
Bo to... Mimo wszystko jak wylądujemy tą M C V-ką, to ta piechota na nas ruszy i to nie będzie miłe doświadczenie, jeżeli ją wyślemy bez eskorty, a bym chciał ją wysłać
Unit ready.
Acknowledged.
bez eskorty mimo wszystko.
Affirmative. Acknowledged.
O, to, to piesek wytrzymał?
Acknowledged.
Kurde.
Acknowledged.
Pancerne pieski.
Acknowledged.
Niczym brzoza.
Affirmative. Affirmative.
No da, jeszcze macie amunicję, cholera, no. To na, do widzenia zniszczyć tą elektrownię jeszcze, na do widzenia.
Acknowledged.
Ha!
Our base is under attack.
Proszę bardzo.
Affirmative.
Dobra. Amunicja. Ale te helikoptery są chyba szybsze od sowieckich, z tego co zauważyłem. To jest ciekawe, bo...
Building.
Yy, zazwyczaj było tak, że...
Construction complete. Our base is under attack. Building.
Zazwyczaj było tak, że...
Unit lost.
Kurde!
Reporting.
Dobra.
Construction complete.
Affirmative.
Trzeba te V dwójki się pozbyć tych V dwójek.
Acknowledged.
Repairing.
Awaiting orders.
Dobra, podjedź do naprawy, koleżanko.
Acknowledged.
Our base is under attack. Repairing.
Jakieś dziwne wrażenie, że tu trzeba zbudować, kurde,
Building.
stałą baterię przeciwlotniczą. No tak chyba zrobię.
Repairing. Construction complete. Building. Unit repaired.
Ile mamy prądu? Dużo. Spoko. E, to jest ważne, ponieważ artyleria przeciwlotnicza bez prądu nie działa.
Construction complete. Building.
To jest taki minus, nie? E, e, sowieckich, boże, sowieckich, alianckich e,
Vehicle reporting.
Construction complete.
struktur.
Affirmative.
E, wszystko działa, wieżyczka działa, bunkier działa bez prądu, ale nie
Structure sold.
Yes, sir.
Low power.
działają e, te, nie działają e, przeciwlotnicze, nie? Jednostki. Dobra, wy na front, chłopaki.
Affirmative.
Repairing.
Zbudujmy elektrownię. Zbudujmy elektrownię. Zbudujmy więcej niszczycieli.
Yes, sir. Acknowledged.
Building.
Zbudujmy sobie całą flotę. A co się kurde będę? Mogę, to mogę. Szkoda, że jeszcze w tej misji nie mogę budować yy, tych krążowników.
Unit ready. Building.
Ale to się zmieni niedługo.
Repairing. Building. Unit ready.
Krążowniki, panie dziejaszku, to podstawa alianckiej floty.
Building. Construction complete. Building.
Podstawa alianckiej floty.
Unit ready. Building. Construction complete. Building. Construction complete. Building. Unit ready.
O nie.
On hold.
Trzeba zbudować elektrownię.
Cancelled. Building. Construction complete.
Jak idzie budowa niszczycieli?
Unit ready.
O, całkiem sprawnie.
Building.
Bardzo dobrze. Bardzo kurna dobrze.
Unit ready.
Tu, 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 tu.
Building.
Silosy.
Construction complete.
Obudujmy parę silosów. Nic się nie stanie.
Building.
A będziemy mieli więcej zachomikowanego surowca.
Construction complete. Building. Construction complete.
<clears throat> Zachomikowanego surowca. Dobra, e...
Building.
zbudujmy może już nasze siły, siły uderzeniowe, ponieważ baza tutaj wroga w pra-, na prawej, e, na prawym brzegu jest e,
Vehicle reporting. Acknowledged.
Unit ready.
praktycznie zniszczona.
Building. Our base is under attack.
Co?
Unit ready. Building.
Affirmative.
Chyba pozbądźmy się jeszcze tych piechociarzy.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Mm. No tak, helikoptery nie są za dobrym środkiem na niszczenie piechoty nieprzyjacielskiej.
Unit ready. Building.
Chyba że jest turboranna.
Waiting yes, sir. Affirmative.
Dobra, mamy flotę.
Unit ready. Building.
Możemy na dobrą sprawę zacząć już atakować e, tą wysepkę.
Yes, sir.
Tak naprawdę przy tej ilości okrętów e, powinniśmy sobie poradzić ze wszystkim.
Unit ready. Building. Our base is under attack.
Yes, sir.
W międzyczasie
Acknowledged.
Unit ready.
e, zniszczymy tutaj e, tych artylerię.
Building. Unit ready.
Katiusze.
Building.
Czemu do kogo strzelasz? Aha.
Unit ready. Building.
A, o tym nie pomyślałem, patrzcie. On tutaj przyleciał helikopterem. No dobrze.
Building.
Dobrze, jak chcesz się w ten sposób bawić, to...
Unit ready.
Jak chcesz, nie? Tylko pamiętaj, że kolego, że ja mam dosyć skuteczną artylerię przeciwlotniczą.
Construction complete. Unit ready. Building.
Skuteczne działo przeciwlotnicze, przepraszam.
Construction complete.
No, artyleria przeciwlotnicza, działo przeciwlotnicze na jedno wychodzi.
Unit ready. Building. Building.
Działo przeciwlotnicze, mówimy wyraźnie, Vandelf.
Unit ready. Building. Construction complete. Building. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
Zbudujmy też trochę tych e, jednostek przeciwlotniczych i przy okazji parę bunkrów takich e,
Building. Construction complete. Unit ready.
kontrolnych. Low power, okej.
Building. Low power. On hold. Cancelled. Building. Unit ready. Construction complete. Building.
Dobra.
Unit ready. Building.
Nie ma co.
Construction complete.
Reporting.
Trzeba e, atakować tutaj już...
Acknowledged.
E...
Unit ready.
Okej.
Building.
Budujmy transportowca w takim razie.
Unit lost. Unit lost. Unit ready.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
No dobra.
Awaiting orders. Acknowledged.
Pozbądźmy się tych okrętów. Teraz tak, budujmy transportowiec.
Vehicle reporting. Acknowledged.
Building. Unit lost.
Yes, sir. Affirmative.
Nawet nie chce mi się tej żniwiarki ratować, wiecie?
Yes, sir.
Construction complete.
No i po sprawie.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
forty minutes remaining.
Yes, sir. Acknowledged.
Mhm, trzeba się spieszyć, ponieważ e, alianckie, alianckie posiłki za chwilę tutaj przy, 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 przybędą tutaj zaraz alianckie posiłki.
Vehicle reporting. Reporting. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Okej, e, to może tak.
Cancel.
Mm, zacznij budować
Building.
Yes, sir.
e,
Affirmative.
żniwiarki.
Unit lost.
Tak, bo nasza żniwiarka za chwilę
Yes, sir.
Yes, sir.
padnie. Dobra.
Affirmative.
Jedziemy.
Unit ready.
Siły inwazyjne, panowie.
Yes, sir. Affirmative.
Myślę, że tyle woja powinno starczyć.
Our base is under attack.
Reporting.
Zróbmy jeszcze małe zwiększenie sił po...
Affirmative.
sił wroga.
Awaiting orders. Acknowledged.
Eee, dwal się.
Building. Construction complete.
Reporting.
Unit lost.
Acknowledged.
Our base is under attack. Unit lost. Cannot deploy here. Building. Construction complete. Repairing.
Zbudujmy jeszcze małą tą ochronę przeciwpiechotną. W razie, bo jakby się chciało temu dziadowi przyjść tutaj, co tutaj sobie chodzi. Okej, eee, Boże.
Vehicle reporting. Affirmative.
To znowu tą, zrozumiem tą cewkę Tesli. Kolejna żniwiarka poszła na straty, cholera jasna.
Building.
Yes, sir.
Mm.
Affirmative.
Unit ready.
Spoko.
Awaiting orders.
Dobra.
Acknowledged.
Jedziemy.
Affirmative. Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Pozbądźmy się tego dziadostwa tutaj.
Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
Rozwalić te helikoptery szybko.
Affirmative. Acknowledged.
Okej.
Acknowledged.
Pieski.
Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Szybko, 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 szybko.
Acknowledged. Affirmative.
No dobra.
Affirmative. Reporting. Acknowledged.
Pozbądź się tego też.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Reporting. Affirmative. Awaiting order. Affirmative. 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 Awaiting order. Affirmative.
Ty, kolego, podejdziesz tutaj i
thirty minutes remaining.
Affirmative.
się wytegujesz, e, znaczy zdesantujesz się po drugiej stronie, będziesz tutaj zbierał sobie rudę. Teraz tak, e, wy podpłyniecie tutaj.
Yes, sir. Acknowledged.
Ja mógłbym oczywiście teraz podjechać i e, porozwalać te...
Awaiting order. Acknowledged. Acknowledged.
Ale chyba tak zrobię.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
O, proszę. Nawet poza zasięgiem yy, cewek Tesli są.
Awaiting orders.
Dobra.
Affirmative.
Rozwalić mi ten mury.
Affirmative. Acknowledged.
I lecicie tu.
Affirmative.
I z tego co pamiętam, właśnie ta elektrownia odpowiedzialna jest za te cewki Tesli wszystkie, które są tutaj, nie?
Affirmative. Affirmative.
Acknowledged.
Te elektrownie, nie? Tutaj wszystkie.
Affirmative. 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 Acknowledged.
Rozwalić mi to cholera.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged.
No, dzięki temu teraz jak podpłyniemy tutaj do...
Yes, sir.
Yy, no to do tej wyspy to te cewki tak nie, nie będą nas atakować.
Affirmative. Acknowledged. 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 Affirmative.
Taka ilość spokojnie okrętów, pod, okrętów nawodnych, taka ilość spokojnie powinna e,
Acknowledged. Affirmative.
dać radę nieprzyjacielowi.
Affirmative.
Bo tu jeszcze są okręty podwodne wokół tej e, wysepki, nie?
Acknowledged.
A! A no i oczywiście są tutaj jeszcze, jeszcze jest tutaj ta e, baza okrętów podwodnych nieprzyjacielska.
Acknowledged. Acknowledged.
O, jeszcze tutaj pozostały jakieś te...
Acknowledged.
O, hello there!
Affirmative. Acknowledged.
No.
Affirmative.
Niszczyciele mają to do siebie, że mają podwójną wyrzutnię bomb głębinowych, dzięki temu są turbo skuteczne przeciwko nieprzyjacielskim okrętom.
Acknowledged.
Sowieckim okrętom podwodnym, nie? No i to było na tyle, jeśli chodzi o sowieckie umocnienia w tym rejonie. Aha, jeszcze trzeba tą, ten centrum dowodzenia rozwalić.
Awaiting orders. Affirmative. Awaiting orders.
No tak, bo e, jak jeżeli nic tego nie zrobimy, to wróg zacznie nas e, tutaj osaczać, nie?
Vehicle reporting.
Czy ja widzę gdzieś naszą żniwiarkę?
Acknowledged.
Dobra.
Affirmative. Affirmative.
Wyjeżdżaj.
Yes, sir? Acknowledged.
No.
Reporting.
Affirmative. Vehicle reporting.
Możemy oczywiście jeszcze wrócić tutaj i dokopać tej żniwiarce nieprzyjacielskiej.
Acknowledged.
A czemu nie?
Vehicle reporting.
Dobra, teraz tak, e, mamy dwadzieścia niecałe minut, czyli dziesięć minut tak naprawdę, więc e, skupmy się na naszym zadaniu oczyszczenia tej drogi dla naszych e, sił morskich.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Affirmative.
One będą też po tej stronie tutaj działały.
twenty minutes remaining.
Dobrze, dobrze, wiem, wiem, wiem. One będą też po tej stronie działały.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
No dobra. Nie wiem, czemu one się ujawniły te okręty, ale okej, spoko, nie?
Affirmative. Affirmative.
No, to mi graj w sensie.
Acknowledged. Acknowledged.
W to mi graj, bo dzięki temu widzę ich.
Acknowledged. Affirmative.
I plum.
Affirmative.
I po sprawie.
Acknowledged. Affirmative.
Jeszcze tego można biednego żołnierza rozwalić.
Acknowledged.
Twardy gość.
Affirmative.
Dobra.
Affirmative.
I zawijmy do tej zatoczki, ponieważ naszy... O, właśnie, już płyną nasi. Dobra, to ja w tym momencie e, kończę odcinek. W sensie zapisuję sobie. I co? I jedziemy do następnego. trzydzieści osiem.
Mission saved.
I nasza e, flota jest e, bezpieczna. I ten. No, tak naprawdę chodzi o to, żeby te dwa krążowniki dostały się na, e, na, na drugą stronę. Chyba o to chodzi tak naprawdę. A reszta to tak e, jako eskorta robi, nie? Zresztą nie wiadomo, po co ta eskorta jest, skoro tutaj wszystko wyczyściliśmy. No ale no dobra, nie? Oj, ten Pathfinding, kurde, nasz Pathfinding Kingmaking. Dobra, wszystko zostało, wszystko co wrogie zostało ten, wykurzone.
Jeszcze patrzę, gdzie są... Bo jestem święcie przekonany, że miałem jeszcze drugą żniwiarkę tutaj, ale chyba nie jednak. No dobra, i tak i tak te pieniądze już nam nie, do niczego nie są potrzebne tak naprawdę. Ale powiem wam szczerze, że miałem naprawdę wielkiego farta, że udało mi się tą bazę e, zniszczyć. Na początku nie wydaje się groźna, bo tylko ile? Co to tutaj jest? E, e, koniard i parę elektrowni plus ten e, centrum dowodzenia, ale potem to się rozwija w, e, potrafi się rozwinąć w e, koszary, fabrykę i nawet parę lotnisk potrafi roz, ten zbudować. Plus tam minus e, wyrzutnie sam, więc e, jakby tutaj trzeba na to uważać.
Silos needed.
Silosy są nam potrzebne, serio? No dobra, już nie, nie na tej misji.
Silos needed.
Ogon okrętu podwodnego. No dobra.
Silos needed.
Zapiszmy. trzydzieści osiem.
Mission saved. Mission accomplished.
No i misja wykonana z całą skutecznością. Z całą starannością właściwie. Fuck yeah! Tak to się robi w Wrocławiu, moi drodzy. Podsumowanie. Yy, ja tego oczywiście nie wyjaśniałem, ale tu mam jakiś błąd w tym remasterze. Ja mam oczywiście wersję z Originu, więc to się chyba tłumaczy samo przez się. Ale generalnie można e, mniej więcej ogarnąć w jakich... Właściwie to nie można. No nie, nieważne. To tylko liczby tak naprawdę, które nic nie wnoszą nam do rozgrywki. Co najwyżej e, dzięki nim możemy sobie dodać parę punktów do zajebistości, ale tak naprawdę dla mnie... Dla mnie punkty w grach tak naprawdę nigdy nie grały jakiejś ważnej roli, chyba że to były punkty doświadczenia. Ale to zupełnie co innego. Dobrze, moi drodzy, ja bym Julius Vandelf, to było Red Alert do następnego odcinka. Na razie, cześć!